Siemanko ziomki. Dzisiaj lakierujemy, kurwa. Trzeba to pierdolić, pomalować. Zima idzie, jeszcze odpadnie, <laughs> kurwa. Dobra. Lakierujemy. A, jeszcze mam parę części, kurwa, do wymiany. Jest roboty w chuj. Kupiłem wycieraczki. Nówki, sztuki. Tamte mi chujowo ścierały. Ale oczywiście nie do tego modelu. I nie pasują, kurwa. Trzeba będzie kombinować. Damy radę. Tu mam bajer. <laughs> Teraz, kurwa, na ręcznym będę jeździł. Głupio zabrzmiało. <laughs> Linka do ręcznego. Kupiłem używaną. Prawie nówka. Na obie strony za 4 dyszki, kurwa. Takie się interesy robi. <laughs> A że te roboty będą przy okazji w następnych odcinkach. Zobaczymy, co tam w bębnach się, kurwa, dzieje. Dobra, bierzemy się, kurwa, za malowanie. Gazetką zaraz, kurwa, okleimy. Kurwa, taśma nie zostanie. No masz. O kurwa, ja pierdolę. Taśma się chujowo rwie. Trzeba wziąć taką. Będzie dobrze, panowie, będzie dobrze. Jaki tu wzorek zrobić, kurwa? Się tak pierdoli. <laughs> O Boże. Nie, za dużo, kurwa, dałem. Nie, tak trzeba. To przemyśl się, panie Sebastianie. Tutaj sobie zrobimy tak. Oczywiście na oko. Tak zrobimy. A. <laughs> Kurwa, zajebiście będzie.
Lakiernia, kurwa. Lakiernia, panowie. Mogłem dać Stasiowi, żeby to opierdolił. Ale za dużo kręcenia było. A tu chmury, zaraz deszcz będzie padał. Tutaj przykleimy sobie tą uszczelkę. Cyk, cyk, cyk. O. <laughs> I już jest Francja elegancja. Kurwa, spory element do malowania. Dobra, trzeba trochę szpachli przysuszyć. Deszcze padały. Podgrzejemy, kurwa, szybciej lakierek zaschnie. <laughs> Taki kurwa, gdzie? I dobra. Może jeszcze pokażę, kurwa, co nieco. Jak sytuacja wygląda. Kamerą to chujowo widać. Jest tu trochę tak, kurwa, chujowo. Ale co tu chcieć? Stary samochód. Musi być chujowo, <laughs> kurwa. To ma jeździć, kurwa, a nie wygląda. Zaraz się, kurwa, opierdoli. I lubię w słońcu chujowo widać. Dobra, lakiery, kosmos, czwart, kurwa. Tak. Nie trzeba nic odtłuszczać. Kurwa, może nie malować, może tak lepiej będzie wyglądało. Z taką łatą. Kurwa, co? <laughs> Co to się... <laughs> Aj, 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 aj. Jakiś kurwa stary ten spray. Jedziemy. <laughs> O, już się ładnie robi.
Kurwa, prawie taki sam. Ale jak krzywo jest zeszlifowane. <laughs> Teraz dopiero widać, kurwa mać. Na razówek, kurwa, jedzie. Ha, ha, ha. Nie ma to jak majster. Teraz gorzej widać, kurwa, niż było. O, jednak paluszkami, kurwa, nie wyczułem <laughs> wertepu. Git malinka, kurwa. Dobra, niech to przeschnie. I będzie Francja elegancja. Ożeż ty, kurwo jebana. Aaaa! Aaaa! Ja pierdolę. Aj, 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 aj. Gdzie ja mam, kurwa? Jebany wiatr. Aj, trochę się tu wyjebało, trzeba pomalować. Kurwa, co on tak chlapie? Druga warstwa. <laughs> Kurwa lakieru. Ciekawe, on go kurwa sprayem całego pomalował. By był w takim macie, kurwa, jak wojskowy. Ale to chujowo widać tą łatę. A teraz jak odkleję, to będzie chujowo dopiero. Jak naklejka. Dam grubiej może, kurwa. Nadleje się ta warstwa niedoszlifowana. Kurwa, ale chlapie z tego chujostwa. Jakie zacieki. Nie dobrze. Dobra, chuj z tym. Dobra, bez komentarza. <laughs> O kurwa, ale koniec spierdoliłem. O Jezus, ale już tak ładnie było. Aż Kurwa, wam pokażę. Kurwa. Chlapło, kurwa, z tego sprayu. Ja pierdolę, no. Ach, popsuło mi taką ładną robotę. Tu coś widzę, kurwa. Rdzewieje. Dobra, to już można oderwać, już nie będę malował więcej. Pomalowane to już nawet też nie straszne. Kurwa, znowu gazeta dotkła. O Jezu. Pierdolone. No. Dobra. <laughs> Dobrze jest. Kurde, zaraz tu klej. <laughs> Dotkłem gazetą, dobra. Może być. <laughs> Jak tą łatę widać, kurwa. Mogłem nie malować. Lepiej wyglądało ze szpachlą. Zobaczmy nierówności. Widzicie tą łatę, kurwa. No lepsze to niż popękane, kurwa. Co my tu jeszcze mamy do lakierni? <laughs> Kurwa, mokre to jest. Osuszymy. Tutaj jest jeszcze do polakierowania. I już. Tu coś, kurwa, rdzewieje. I już tu nad kole. Kosmetyka. <laughs> Coś tu jeszcze gdzieś rdzewieje? Tu jest dobrze. Tutaj jest dobrze. Tu widzę coś. Ha. <laughs> Kurwa. I już. Jeszcze gdzieś coś? Nic nie ma. Tutaj trochę, kurwa, coś.
<coughs> Lakiernia. Kurwa, lakiernia. I już. Zobaczmy z drugiej strony. Nie no, podoba mi się, kurwa, to. Tutaj mamy mały purchelek. Trzeba go załatać. Co my tu jeszcze mamy? O tym to już nie, nawet nic nie będę mówił. Też sobie tutaj pomalujemy. Na zimę zabezpieczymy, kurwa. A? A, tu jak się... Chuj. Robimy tak. Będzie, że brudny. <laughs> Będzie, że brudny, kurwa. Nikt nie zauważy. Dobra. Tu zobaczmy. O, mój lakier się chujowo trzyma, panowie. A tu czym zajebałem? Ajajajajaj. Tu już. Szkoda, że nie chcę tak namalować. Tu już. Tu opierdolimy. Kurwa, na wodę nie idzie malować. <laughs> A tu kurwa, co tam się dzieje? A? Kurwa. Nie ma tak lakiernia pana Sebastiana. Taki talent chłopak ma. Nadkole. Drobna kosmetyka. I malina. Nie wiem, czy to w kamerze tak widać, jak to wygląda, czy nie. No to wygląda trochę chujowo. <laughs> Przyznam szczerze. Tu błyszczy, kurwa, tu mat. <laughs> Błyszczy, mat. Ajajaj, trzeba to zmatowić chyba. Może się wtedy zleje z całością. No, jeszcze kurwa mi odpadło w pizdu. No, ujebałem tą kobicie suszarkę, kurwa. <laughs> Kurwa, wszystko upierdolone już jest.
Dobra. I po robocie. Kurwa, drzwi zatrzasłem, pewnie się przykleiły, nie? Nie. I voila, panowie. Pomalowane. Malina jest, kurwa. <laughs> Wyszło jak wyszło. Chujowo. Czego się spodziewałem. <laughs> W następnym odcinku może się zajmiemy tymi bębnami. Zajrzymy, co tam ze szczękami hamulcowymi jest grane. I tak. Dobra. Podobało się, daj łapkę. Nie podobało się, też daj łapkę. Dobra. Ziomki. Strzałka.